Ja już schizuję, odpalam tylko tą grę, ja już mam schizy. Idę spać, zamykam oczy, wszędzie nasze kochane zompiry, czy co to tam jest. Witam ponownie. Dzisiaj, co do roboty na dzisiaj. Mike pracuje od rana, to mi się bardzo podoba, ale go tak napakowałem jedzeniem. No chłopina, powiem wam, że będzie na pewno pełny na najbliższe parę odcinków. A jeszcze ci dorzucę ogóreczka, a co? I przede wszystkim wypadałoby wreszcie dokończyć wszystkie rzeczy, pojechać tutaj, zapolować na aligatory. No i co? Ten nieszczęsny domek by się przydało zrobić. Powiem wam, że tak się jakoś do tego nie mogę zebrać, nie mogę tego sobie ładnie zaplanować. Jedz, jedz Mike, jedz. Smacznego. Chociaż już przez ściany nie jest taki plus. Nie ma co się ociągać, bo chyba mnie nie stać na kapetki fajne, żeby mieć na zimę. Także wypadałoby na początku zimy na pewno to zrobić. Także szykujemy lepszy ekwipunek. Co ja będę do ciebie potrzebował? Grot stalowej włóczni, patyk, włókno roślinne, czyli sztabka stali 1. Mam nadzieję, że mam jeszcze ten ołów. Jest. Bajeczka. Dobra, to niech się przepala. Jeszcze tak w międzyczasie myślę, że zbliża nam się ten 14 dzień, ten atak hordy. A ja, że tak powiem, aktualnie gołodupiec. Bez domku, z lepianką pod pachą, bez zabezpieczenia jakiegokolwiek większego. Więc myślę, że załatwi się te aligatory i wracamy tutaj, bierzemy się na robotę. Czyli tak, to mi się podoba. Wreszcie to i to mogę wywalić. Już nam nie będzie potrzebne. Nawet nie mam jakichkolwiek hamulców przed zniszczeniem tego. No chyba, że ktokolwiek by nas teraz zaatakował. Ale nie, co by się człowiek przejmował. Właśnie, to jeszcze muszę dokończyć, żeby powiększyć plecak. A, to będzie prościzna. Wiecie, wystraszyłem się, że już będzie jakaś miedź potrzebna, a mi stoi jeszcze ten jeden niedokończony ekstraktor, który ma właśnie zbierać tą miedź. Ty, chodź tu. O, dokładnie tu. Dobra, tak po chwili zastanowienia jednak będę miał tu fajny pomysł. Niech minie ten deszcz, prześpimy się. No i co? Zacznie się zima. Czyli tak, to wszystko naszykowane. Czego ja będę w końcu potrzebował? 3 patyki, 5 razy włókno roślinne. Aha, tutaj pewnie będzie po patyku w jednym i drugim. Dobra, czyli 5 patyków, 5 włókna roślinnego. Ale to ma swój design, naprawdę. Te zbiory wchodzące w schody, świetnie. Ciekawy jestem, czy oni to dopracują, czy nie. I wreszcie, po takim czasie, 9. dzień, zaczyna się zabawa. Tylko tak, wszystko pięknie, fajnie. No i to wygląda super. Ale właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, wszystko pięknie, fajnie, tylko widzę tutaj jeden mały problem. Mianowicie trzeba na coś zapolować i chyba nawet widzę na co. Misiu, idę po ciebie. Nie uciekaj tam. Chodź do papita, misiek. A nie, to nie misiek. Ale ty też możesz być w sumie z braku laku. Ważne, żeby była skóra. Wiecie, co wam powiem? Ta włócznia jest przepotężna. To jest tak duży upgrade. Dobrze, podoba mi się to. Jeszcze widzę w międzyczasie, póki się nie zaczęła zima, bo później nic tu nie będzie wyrastało, to sobie pozbieram. Jest tu coś jeszcze mniamniuśnego dla mnie? Halo, halo. Ziemio, no wyrośnij coś dla mnie. Proszę. No kozy akurat teraz nie chciałem. Oho, już jest zimno. Minus 5 stopni. Idziemy się ubrać. Gacioszki z Lewisa i możemy grać. Chodź tu, dziku, ja cię tu położę. Najpierw sobie naszykuję łuk, zaraz cię obiorę. Także czekaj tam. Łuk, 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 łuk. Jak się robiło łuk? Właśnie, to mięso by było jeszcze dobrze zawiesić, tylko nie wiem, czy to się już ukisiło. Mamy.
I teraz tak, kłada by też się przydało naszykować na ten wyjazd. Tylko że z kładem jest jeden mały problem, wiecie? Nie pamiętam totalnie, jak to tam wygląda. Gdzie ja to będę mógł zostawić? Dobra, wiem. Trzeba spakować na pewno ze sobą 10 żelaza. Nie wiem, czy sobie nie zrobię tam takiej bazy wypadowej jakiejś na szybko. Chociaż może z drugiej strony już nie będę przeginał, no bo wiecie, tak czysto logicznie. Będę robił bazy wypadowe, a dalej nie zrobiłem swojego domku. Cały ja. Jeszcze tak, dwie kłody, sztabki żelaza, dobra. To już na miękko. Ale to się i tak dokończy przy powrocie. Nie no, muszę stestować ten nowy kilofik, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy. Raz, dwa, trzy. Dobra, gigantyczna różnica. Teraz będę wiedział na przyszłość przy tworzeniu następnego świata, żeby przede wszystkim najpierw na tym się skupić, a nie na tych wszystkich głupotach dookoła, bo no jednak przyspiesza to strasznie, no nie? Kurczę, ja wam i tak robiłem wycinki, jak łupałem kamienia albo ścinałem drzewo, no ale mniej więcej no było to 6-7 uderzeń, no to tutaj mamy połowę, także czasu bym zaoszczędził naprawdę ogrom. A jeszcze strzały by wypadało zrobić i to chyba kościane mi się wydaje. Fragment kości, pióro, patyk, czyli no dobra, trzeba naszykować sporo patyków i sporo lin. Tak, brakuje mi jeszcze 3 żelaza. Co ja bym tam chciał zabrać ze sobą? Chyba że w ogóle ten... Nie, nie będę brał warsztatu tkackiego. Wróci się z tą skórą z aligatorów i zrobi się dopiero ten lepszy ekwipunek. Dobra, Mike tu ładnie widzę wszystko pozbierał, nawet w zapasie zostawił. Teraz idzie z kamieniami, super. Czyli co, ja się naszykuję. Dokończę co mam dokończyć i lecimy w traskę. Nie no, jeszcze fajnie by było, kurczę, mi postawić gdzieś na szybko tą ściernicę, ale ja nie chcę mapki. Tylko tak. A, to nie tutaj. Inne obiekty. Szczerze? A myślę, że nawet sobie mogę na razie to tutaj zaaplikować. Wiecie, bo ja tutaj tak kozaczę, wszystko sobie jest na dworze, nic nie jest pochowane i zaraz jak mi wlecą tego 14 dnia, to coś czuję, że będę bardzo płakał, żeby to wszystko odbudować. Długa droga przed nami, więc tak pomyślałem, że po co dawać Mike'owi wolne. Zapas jedzenia ma, przekimać się może, także no co Mike, popracujesz trochę, no chatę trzeba postawić. Nie wiem, czy nie przegiąłem. Nie, tam da radę. Przegiąłem Mike, czy dasz radę? No widzicie, mówiłem, że da radę. O, patyków mi brakło. Ale dobrze zostawił tutaj na zapas. Panko! Wiecie, no człowiek musi być wypoczęty przed walką z aligatorami, więc pasek energii zachowany, zaraz się człowiek naje i będzie można ruszać. Dobra, statystyki pełne. No, HP nie mam, ale na wszelki nie będę na razie używał apteczek. Kurde, myślałem, że coś nas atakuje, ale nie. Mi się przewidziało. Nie, ja już schizuję, odpalam tylko tą grę, ja już mam schizy. Idę spać, zamykam oczy, wszędzie nasze kochane zompiry, czy co to tam jest. Chłop ma takie tempo, że ja się zastanawiam, czy ja tam do końca nie ustawię tych zbiorów. A no właśnie, dziku, zapomniałbym o tobie. Dawaj skórę dla papy. Co ty w ogóle tutaj z siebie wyrzucasz? Okej, czyli tego chyba ususzyć nie mogę, a nawet na pewno nie mogę, więc pójdzie to na biopaliwo. Czy ja mam jakąś wolną skrzynkę? Nie mam. No ale że Mike pracuje, to już mogę mieć zapas skrzynek. Gdzieś liska słyszałem. Oho, cześć kolega.
No jak przyszedłeś, chcesz dać wątróbkę z Afriko, a to lisy takie ciężkie, że muszę tak wolno z nim chodzić. Logika i fizyka. Niedźwiedź i lis ważą tutaj tyle samo. Fajnie, to lubię. Blaszka. Ciekawe, co w ogóle lisek daje, skoro jest tego samego ciężaru co niedźwiedź. Mike, wiesz co, ja serio cię chyba dorobię jeszcze tych składów, bo skoro ja mam wyjechać na naprawdę daleką trasę, długo mnie nie będzie, to może i byś sobie popracował. Chociaż z drugiej strony bez sensu, co ja będę robił z tym drewnem później? Umyjemy łapki. Dobra, wezmę sobie, przepalę tutaj parę tych... A może boczków dla Majka? Dobra, to na pewno dla siebie. Mike, Mike, Mike. A reszta pójdzie na śmieci. Tylko właśnie, miałem zabrać te deski. Ja pierdzielę, co ja mam w ogóle z pamięcią? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli to wszystko idzie na elektrośmieci. 3, 3. Czyli dwa jeszcze będę mógł przepalić, dobra. Szkoda, że stąd nie można zgarniać z shiftem. Tu jest przepalone. No i dobra, mamy komplecik na stół, żeby przerobić już te aligatory. A, w sumie fajnie. No, zaraz bym się jeszcze wyłożył do tego. O, i nóżka naprawiona. Dobra, łyknę sobie. Co ja z tymi czterema deskami mogę na szybko zrobić? Tu mogę chyba je wcisnąć. Mogę. Nie, wcisnąłem sztabki żelaza. No trudno. Deski, deski. Gdzie ja was mogę zostawić? Tu? Nie tu. No to co? Kolejna skrzynia. Czyli tak, biorę fragmenty kości. To biorę. Tu jest druga skóra, to mi się przyda. Okno roślinne mi było potrzebne, czy mi nie było potrzebne w końcu? Skóra zwierzęca i lina dwie sztuki. No dobra. To robię tak, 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 a tak nie mogę. No oczywiście, że tak. Muszę zrobić tak. Dobra, dobra, liny są. Zrobię sobie A ze 20. No i co? Te nieszczęsne patyki. No tak mi się wydaje, że ze 20 tych strzał powinno starczyć. No też nie chcę przeginać, bo wiadomo, później moim celem jest kusza, także te strzały i tak pójdą na śmietnik na pewno. Czyli tak, chyba wszystkiego mam po 20, 5 lin też sobie odłożę od razu na zapas. Co ja jeszcze potrzebuję do tych pięknych strzał? Pióro, pióro. Pióra powinienem gdzieś mieć. Ja chociaż, powiem szczerze, znając mnie, no tak, nawet zapomniałem zgasić tutaj. Pióro, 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 pióra. No, super, ekstra. Dobra, brakuje mi dwóch piór. Gdzieś tu jakieś gołębie latały, zaraz się jakiegoś tutaj ustrzeli dziada, albo i nie. Bo standardowo jak są potrzebne, to ich nie ma. Albo wyczuły po prostu, że chciałbym się... Mam, dobra. Jakaś przywaliła wrona w drzewo, to mi się podoba. Widzicie? Gra się do mnie uśmiecha. To jest dobry znak, że się nie wywalę na aligatorach. Czyli tak, mam wszystkiego po 20, robimy strzały i od razu trzeba jechać, bo to nie ma co czekać. Bo później jak będą wichury w zimę, to nie będę wiedział, co ze sobą zrobić. Kościane strzały i robimy wszystkie. Aha. Strzały zrobiłem, o łuku zapomniałem. Cały ja. Czyli tak, pełen komplet jest. Mike mi zaginął w akcji w międzyczasie. Jadę, Mike, nara, trzymaj się. O, tu jesteś. Dasz sobie radę beze mnie? Jedzenie masz, nie?
No to dasz sobie radę. No tak, wiedziałem, że o czymś zapomniałem i tym czymś jest baniak z paliwem. Ale liczę, że gdzieś tutaj po drodze się złapię. No bo wiecie, no z moim szczęściem to obstawiam, że nawet tam nie dojadę na tym paliwie, co tu zostało. Siema. Muszę trochę zmienić taktykę, tak widzę, z oznaczaniem tego, gdzie już byłem, a gdzie nie byłem, bo ni cholerę nie pamiętam, czy tutaj byłem. Cofnę się jakoś w międzyczasie do wcześniejszych odcinków, zobaczę. Ale wydaje mi się, że tutaj mnie nie było w jednej i w drugiej, a na pewno te technologie też się przydadzą. Ba, na pewno, na 100% i oczywiście przejechałem. Dobra, czyli już pamiętam tą wioskę, już wiem, że tutaj paliwo będzie. I chyba tylko to paliwo zgarnę. No dobra, namówili mnie. Pozbieram resztę. Dobra, zgarnąłem, co miałem zgarnąć. Gra mi zarzuciła dwie apteczki i teraz się zastanawiam, czy to jest po prostu jakiś znak po to, że mi się przydadzą, a może po to, że źle zrobiłem, biorąc od traderki to wszystko i powinienem to sprzedawać normalnie. Nie wiem, zobaczymy. Łuk mam, mam. Strzały mam, mam. A no właśnie, i będzie trzeba zająć się tą elektrycznością, bo tak, tutaj będzie trzeba na pewno przyjechać. Wiecie co, nie mogę sobie rypnąć jakoś skrótem? A, spróbujemy. Czyli jednak to był głupi pomysł. No dobra, przeskoczę tutaj. Nie będę musiał, bo tędy można jednak przejechać. No dobra, fajny skrót, nie powiem, że nie. Od razu przy jakiejś mieścinie wyjedziemy. Jak dobrze, że ja zgarnąłem to paliwo. Bo jakbym teraz musiał z buta dylać do bazy, no średnio bym to widział. O, tu nawet pamiętam, gdzie jest technologia, ale wiesz co, kolega? Ja cię tam widzę, ale biorę to i spadam. Dzień dobry, aligatorki. Przyjechałem po waszą skórę. Dacie mi jej troszkę. No i właśnie dlatego chciałem tutaj przyjechać, jak będzie zima, bo jest wszystko zamarznięte i będę wszystko widział. Nie dostanę żadnych pleców najprawdopodobniej. Teraz tak. To jest to, co potrzebuję w tym miejscu. Dokładnie po to wziąłem to 10 żelaza. Dam wam trochę czasu, żebyście się tu pojawiły, moje kochane, zielone bestie. A w międzyczasie sobie skroję samochód tutaj na skrzyżowaniu. Ta, skrzyżowaniu. Ciekawe czego, jak to nie skrzyżowanie. Zapiszę sobie na wszelki, bo to wiadomo, jak to może być. Jest łuczek. A, no i drugie pytanie, jeszcze zanim tam pójdę. Zacznę na nich polować, ale widzę, że już coś tam się kręci. Ile ja potrzebuję tej waszej skóry? No fajnie, no dwa ekwipunki naraz. Podoba mi się. 4, czyli muszę uwalić 4 krokodyla. Akurat tam chyba mi też dwie liny zostały, także będzie idealnie, że wracam i jest większy plecak. A jeszcze u traderki mogę to wszystko podwoić. Chodź do papy. 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, jestem martwy. I 7. Dobra, czyli 7 strzał potrzeba na naszego kolegę i nie podoba mi się to bardzo, bo dostałem taką bombę od niego. No i kończą mi się bandaże, więc lepiej, żebym tego nie powtórzył. Patrzcie, dmuchany krokodyl.
Dobra, od razu cię rozbieram, nie? Szkoda mi będzie tego mięsa, bo wiem, że na pewno pójdzie na przemiał. Kości mogę wywalić. Tuż zwierzęcy, no niech będzie, że się przyda. A no właśnie. To sobie zjem. To na razie powrzucam tutaj. No trudno, najwyżej się na śmieć przerobi. Gdzieś tu był jeszcze jeden. Misiu pysiu kolorowy. Gdzie jesteś? Potrzebuję cię. Dobra, idzie. 2, 3, 4, 5. O, nie strzeliłem. 5, 6. A ten padł na 6. Ciekawe, czyli chyba strzały w głowę jednak biją więcej. Albo mi się wydaje, albo gdzieś mi strzały zniknęły. No nie idź, zaraz się tym będę przejmował. Nie, jest 20, dobra. Od razu sobie następnego tutaj podstawię. Kurczę, mam nadzieję, że zaraz mi nie będzie zimno, ale widzę, że minus 4,8 stopnia to raczej powinno być na luzie. Dobra, leż tu. Aha, czyli teraz automatycznie zbiera wszystkie strzały, które on miał w sobie. No dobra. Dobra, czyli ostatni będzie mi potrzebny, bo wydaje mi się, że ostatni tylko dlatego, że nic więcej z tej skóry krokodyla nie możemy już tutaj zrobić. A szkoda. Mogliby też to jakoś rozwinąć. Mam nadzieję, że zaraz mi nie wyleci gdzieś zza drzewa i mnie nie poskłada od razu. Jest. On chyba agro nie straci. Kurczę, one są naprawdę dosyć szybkie. Siema. Dobra, wszystko jest. Od razu mi się wydaje, że trzeba gnać do bazy, bo to szkoda czasu, przepali się od razu te wątróbki. Nie ryzykuję z tą ostatnią strzałą. Stół się może przyda, mówię, jak coś rozwiną, to na pewno będzie trzeba tutaj powrócić. Jazda po większy plecak. To taką ciekawostkę jeszcze mogę dodać, że na tyle światów, które tutaj stworzyłem, ani razu nie tworzyłem jeszcze tego lepszego plecaka. Więc sam jestem ciekawy w ogóle, jak on wygląda. Ale piękna zima nam się trafiła. Kurczę, robi to taki fajny klimacik. Mimo wszystko, wiem, jaki tu jest silnik, wiem, jaka tutaj jest grafika, ale kurczę, ta zima naprawdę robi robotę, gdzie normalnie nie lubię zimy, nie przypadam. Wolę jednak te piękne nasze wakacje po 26-7 stopni. Tak w grach naprawdę lubię ten zimowy klimat. Jakbyście mieli jeszcze jakąś gierkę, którą byście mi bardzo polecali, żebym mógł nagrać, albo po prostu ograć ją sobie, to też mi możecie polecać. Na dole, wiecie, komentarz i te sprawy, bo dwa fajnie też to podbije zasięgi. Już i tak jestem gigantycznie wdzięczny za tak świetny odbiór. Dziękuję wam bardzo wszystkim. Pewnie się powtarzam, bo mówiłem ostatnio o tym w odcinku, ale jestem naprawdę tak bardzo wdzięczny. Widziałem, że jeszcze przewinęło się ostatnio w komentarzach, żebym robił dłuższe odcinki. Tak, moja odpowiedź na to brzmi jak najbardziej. Chciałbym, jestem na to bardzo chętny, tylko jest jeden mały problem.
Wiecie, boli mnie ten mikrofon, chciałbym po prostu, żeby te materiały były jak najlepsze. Sam się dopiero też jeszcze na to wszystko nastawiam, uczę się wszystkiego po kolei, przede wszystkim jak to dobrze poobrabiać. Aha, i to tak mi teraz już nie zniknie. No dobra, kiedyś tam wrócę. A drugą rzeczą, poza mikrofonem, no to jest to, że mój komputer niestety nie uciągnie za wiele. Wiecie, ja i tak robię naprawdę surowego materiału grubo ponad godzinę. Chcę, żeby mniej więcej to się fajnie oglądało, więc potrzebuję troszkę czasu, na pewno zorganizuję sobie jakieś środki na lepszy komputer, wiadomo, na ten mikrofon. Damy na kwadracie. Siema, jestem, wróciłem, Mike, i bokiem. Nie. Jednak nie bokiem. Czyli co, mięso od razu mogę przełożyć, żeby się przerobiło na biopaliwko. No dobra, trochę tego będzie. Pełna skrzynia, fajnie. 3 chyba są potrzebne do jednego biopaliwa, więc jakiś tam zapas będzie. Tym bardziej, że jeszcze bym chciał właśnie tą miedź zacząć wydobywać. Czyli co, możemy przejść do tego, co najpiękniejsze wydaje mi się na ten moment. Skóra krokodyla i lina 2. Proszę, że ja 4 mam. Mam 4, dobra. Wreszcie. Wreszcie duży plecak, 75 kilo. No wreszcie będzie tego miejsca ogrom. Czyli tak, na ten moment wydaje mi się, że to wszystko. Odcinek z budowy zostawię po prostu na przyszły. Stwierdziłem, że podzielę to na dwa, bo no tak jak wspominałem, nie chcę nadwyrężać za bardzo swojego komputera. Biorę się od razu za budowę, od razu to zaczynam nagrywać, po prostu podzielę sobie całość na dwa. Myślę, że dzisiaj, ewentualnie jutro mi się uda wstawić ten odcinek z budowy. Także co? Trzymajcie się, miłego wieczoru, siema.